Dzień dobry kobiety, damy, panie. Dzień dobry panowie. Witam serdecznie na imprezie, która nazywa się jak? Darcie pierza nie kotów, czyli Dzień Kobiet w NOK. Zainaugurowaliśmy ją 7 lat temu, bo tak sobie pomyślałyśmy z moimi kobietami, że warto, należy i trzeba przedstawiać Państwu, promować kobiety z tego terenu. I bardzo mamy potrzebę wielką, żeby Państwu pokazywać te kobiety, jakie są świetne, jakie są zdolne, jakie są mądre. Tradycją jest też to, że otwieramy tę imprezę piosenką, która stała się trochę takim hymnem tej imprezy już. Piosenkę za chwilę wykona dla Państwa artystka jednej piosenki. Babę zesłał Pan.
Szanowni Państwo, Kamila zapomniała swoich zdań przed piosenką, a ja zapomniałem po wysłuchaniu piosenki. Dowiedzieliśmy się z panem wicewójtem, że dzisiaj panie będą darły pierze, a ponieważ my już zostaliśmy dokładnie obdarci z panem Januszem, więc ze spokojem pozwoliliśmy sobie dzisiaj przyjść i skorzystać z okazji, żeby móc złożyć wam, drogie panie, życzenia wszystkiego najlepszego, przede wszystkim miłości, satysfakcji przez 365 dni w roku.
Ja mogę tylko dodać, że bardzo bym życzył, żeby słowo dyskryminacja ze względu na płeć zniknęło ze słownika i tylko najlepsze wyszukiwarki dawały radę z odszyfrowaniem tego słowa. Wszystkiego co najpiękniejsze.
Pozwolimy sobie na ręce pani Kamili dla wszystkich pań te skromne kwiaty.
Dziękuję bardzo panom wójtom. A teraz co? Możemy zacząć drzeć to pierze. Będzie tylko miło, pięknie, mądrze, wzruszająco. I zapraszam Państwa na spotkanie z naszymi pięcioma paniami. Jako pierwszą zapraszam panią Izę Malczyk.
Spotykamy się dzisiaj po raz pierwszy w prawdziwym świecie, chociaż mam wrażenie, że świetnie panią znam jako użytkowniczka Facebooka.
O, bardzo mi miło.
I podziwiam pani talent społeczny dla Nadarzyna.
Przede wszystkim nie robi się tego samemu.
Ja to robię z grupą ludzi zaangażowanych i w działania na Facebooku, i w działania poza Facebookiem, czyli w nasze imprezy integracyjne, o których zaraz powiem. Niektóre z tych osób są tutaj na sali ze mną, przyszły mi dodać <laughs> otuchy. I jest wśród nich dużo bardzo fajnych kobiet. Myślę, że słowa Anny Dymnej mówiące o tym, że się cieszę bardzo, że jest kobietą, bo kobiety są silne, mądre i sprytne, tutaj się bardzo sprawdzają, szczególnie przy organizacji takich wydarzeń jak imprezy integracyjne. Od strony technicznej jest to dla mnie o tyle łatwe, że ja z internetem i w internecie działam od tak naprawdę zawsze, od kiedy wybierało się na modemach przez linię telefoniczną możliwość połączenia ze światem, wtedy już byłam w internecie. W internecie poznałam mojego męża, jesteśmy <laughs> chyba pierwszym małżeństwem blogowym w Polsce. Biżuterię tworzę już też od około 13 lat i udało mi się stworzyć taką dosyć rozpoznawalną markę, która dobrze sprzedawała się nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Biżuterii kolekcjonerskiej, takiej z wyższej półki.
Chciałam jeszcze zapytać, jak się po tym wszystkim odpoczywa?
Uwielbiam po prostu siedzieć przed domem i gapić się w chmury i chłonąć takie drobne, piękne rzeczy, którymi jesteśmy otoczeni na co dzień, a tak naprawdę mało kto je zauważa. To mi wystarcza do regeneracji.
Ewa Japał-Pac, dziennikarka.
Tak, to ja. Tak.
Droga Ewo, czy jesteś dziennikarką z powołania czy z wyboru?
Ja jestem dziennikarką z powołania, ale ja się o tym dowiedziałam dosyć późno, ponieważ ja nie wiedziałam, co ja chcę robić. Skończyłam zupełnie inny kierunek, uniwerek, ekonomię, ale coś czułam, że to jest nie to. No więc skończyłam jeszcze trochę filmówki, ale tylko trochę, bo musiałam wracać do domu. Po czym zaczęłam podejmować różne prace. Zachowywałam się fatalnie, prawie co miesiąc zmieniałam pracę, ponieważ czułam, że to jest nie to. I dopiero w momencie, kiedy wpadłam na pomysł, że ja powinnam być dziennikarką, poczułam się po prostu jak u siebie w domu i wiedziałam, że coś zaskoczyło i ja jestem na swoim miejscu.
A jakie kobiety spotykałaś na swojej reporterskiej drodze?
No właśnie. Z kobietami to jest akurat tak fajna sprawa, że one są tak różne, że jakby żyły na kompletnie innych planetach. Bo spotykałam kobiety, które prowadziły ciężarówki, statki, samoloty i z nimi rozmawiałam, prawda? Które jeździły po najgorszych zakątkach świata, najbardziej niebezpiecznych, które na przykład robiły wielkie interesy, no Irena Eris, prawda? To wszyscy ją na przykład znacie, całe imperium kosmetyczne. Ale na drugim krańcu były kobiety, które żyły w zasadzie tak jak liście, jak liść na wietrze, jak natura je pokierowała i one mi jakby najbardziej zapadły w pamięć.
Naszym gościem była kobieta niezwykła, kobieta z charakterem, Ewa Japał-Pac. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Na naszą czerwoną kanapkę zapraszamy panią Annę Stec.
Proszę nam powiedzieć, czym się pani zajmuje zawodowo?
Zawodowo jestem właścicielem firmy telekomunikacyjnej, a tak dokładniej to można by powiedzieć, że tym, co nasz świat oplata i determinuje, czyli podłączam internet, najlepszą i najgorszą obecnie rzecz na świecie. Jestem osobą, dla której praca jest priorytetem i tak zawsze było. I nagle uznałam, że jeśli nie zwolnię, to znaczy jeśli nie znajdę czegoś, co potrafię robić, co lubię robić, co chciałabym robić i nie zacznę się tym zajmować, to się po prostu zatracę. I przyszedł taki moment, kiedy trafił się, nazwijmy to, trafiła się okazja, ponieważ zawsze lubiłam poezję śpiewaną, bo to jest rzecz, która mnie zawsze fascynowała. Trafił mi się taki projekt i miałam okazję śpiewać z zespołem Niespieszni. I to mnie, i właśnie tak jak napisałam, śmieszy mnie to, bo to były jedyne niespieszne momenty mojego życia. Chyba nawet z przekory, bo był to mój pomysł, żeby tak to nazwać, chyba z przekory, żeby tak sobie powiedzieć, że to jest jedyna rzecz, którą będę robiła wolno, bez pędu, bez uciekania, tak z takim po prostu wreszcie zwolnię w tym jednym miejscu. I muszę powiedzieć, że dopiero jak zaczęłam śpiewać, to pojęłam, jak to lubię, jak to kocham.
Naszym Państwa gościem była pani Ania Stec, kobieta, która żyje na 100%. Kobieta o duszy artystki, matka dwóch synów, dobry duch dla czwórki dzieci, nauczycielka w szkole podstawowej w Woli Krakowiańskiej. Kim jest Kasia Krysik?
Kasia Krysik <clears throat> jest szczęściarą. Tak, Kasia Krysik jest szczęściarą. Trafiłam do Gminnego Ośrodka Dziecięco-Młodzieżowego Tęcza w Nadarzynie. I poznałam dzieci z trudnościami, dzieci skierowane przez panią pedagog, przez psychologa, żeby z nimi pracować, żeby z nimi przebywać. I wtedy poznałam zupełnie inną stronę, jakby spojrzałam nie jak dorosły na to wszystko, co się dzieje w ich życiu, tylko jak dziecko. One mi opowiadały, próbowałam, jestem dosyć empatyczną osobą i próbowałam się postawić w ich sytuacji. I stwierdziłam, że jedyne, czego te dzieci potrzebują, to dom. Dom, poczucie bezpieczeństwa, bo to jest podstawowa jakby potrzeba każdego człowieka. Dlatego poszłam do mojego męża. Powiedziałam mu o swoim pomyśle, a on powiedział okej.
Generalnie chciałam powiedzieć, że rodzina zastępcza to jest bardzo dużo obowiązków, natomiast jest mnóstwo, naprawdę całe kieszenie radości. Jak coś się dzieje i mogę coś fajnego zrobić, stworzyć, do czegoś się przyłożyć, no to wtedy czuję, że żyję.
Bardzo, Kasiu, dziękuję. Przed Państwem Kasia Krysik, kobieta z ogromnym poczynaniem.
Proszę Państwa, i ostatni nasz gość, pani Jadwiga Śliwka.
Marzyła Pani o tym, żeby zostać przyrodnikiem?
Od dziecka wiedziałam, kim chcę zostać. Chciałam zostać biologiem. No ale wyobrażałam sobie tą pracę biologa początkowo jako kogoś, kto odkrywa nowe gatunki, przemierza jakieś nieprzebyte puszcze, dżungle, szuka nowych storczyków, zwierząt, może łapie motyle. No i to jest właśnie to takie najbardziej jakby w tej chwili dynamiczne pole w biologii, stąd odkrywam nowe geny.
Co ciekawe, ta właśnie potrzeba odkryć doprowadziła Panią do takiego tematu jak zaraza ziemniaczana.
Kiedy byłam na studiach, studiowałam na Uniwersytecie Jagiellońskim, miałam możliwość wyjechania na pół roku na zagraniczny uniwersytet, pojechałam na uniwersytet w Bangor w Walii i tam zupełnie przypadkiem trafiłam do laboratorium, które pracowało nad zarazą ziemniaka, do laboratorium doktora Shawa. No i uznałam, że ten organizm jest naprawdę fascynujący.
Lubi Pani podróżować, a ta praca pozwala Pani na liczne podróże.
No tak, muszę przyznać, że dla naukowca to są takie głównie dwie szanse, ponieważ po pierwsze warto jest, żeby naukowiec pojechał i jakiś czas popracował w innym kraju, ponieważ można sobie wyobrazić, że tam się nauczy czegoś, czego nie może się nauczyć tutaj na miejscu, czegoś nowego. No a drugą okazją, kiedy naukowiec podróżuje, to są oczywiście konferencje naukowe, które się odbywają w bardzo wielu różnych ciekawych miejscach. Między innymi mogłam zobaczyć na przykład ojczyznę ziemniaka, Peru.
Dziękujemy. Proszę Państwa, teraz będzie prezent dla nie tylko kobiet, dla wszystkich z Państwa. Suplement artystyczny. Zapraszam Państwa na muzodram Moniki Mariotti pod tytułem Moja Nina.
Mr. Backlash, Mr. Backlash, jak ty traktujesz mnie?